Witam serdecznie, Marcin Czyrek, Marlo Camp, kolejny projekt, tym razem najbardziej popularna baza Ducato L4H2 w wersji czteroosobowej, do jazdy, czteroosobowej do spania, wersja z łazienką, bo ostatnio jak prezentowałem Craftera, to bardzo dużo było zapytań o łazienkę. Zobaczcie tutaj fotele obrotowe z przodu, stolik rozkładany, dodatkowo tutaj jeszcze miejsca na kubki. Drugi rząd foteli, tutaj wszystko sterowane z komputera, całe oświetlenie, sondy wody i tak dalej, wyłącznik prądu. Na górze mamy wentylator plus fana. Mamy tutaj kuchenkę gazową, zlew domowy, oczywiście ciepła, zimna woda. Samochód ma wiele szafek, oświetlenia LEDowe, duże solary na górze. Jest i właśnie ta łazienka, o której <laughs> wspominałem. Tutaj szafki, ubikacja, dodatkowo wentylator, wywiew, nawiew, drugie oświetlenie, prysznic, tutaj jest umywalka, jest lustro, jest szafka pod umywalką, wieszaki, że bardzo dużo. Zmieściła się też szafa, jest taka tutaj szafka pod szafą, mamy dużą przestronną lodówkę z zamrażalnikiem, dużą szafkę nad lodówką, tak jak mówiłem, panele, oświetlenie LEDowe. Tutaj sypialnia, bardzo duże okno 700 na 500 z oświetleniem, otwierane z moskitierą, szafki z tyłu, są lampki czytelniczki, są do USB, sterowanie ogrzewaniem. Mamy tutaj jeszcze dodatkowo okienko, które możemy sobie otworzyć, uchylić, zasłonić moskitierę i tak dalej. Wychodząc z samochodu, możemy sobie rozłożyć stolik na szybko. Mamy tutaj gniazdko obok, moskitierę, która chroni nas przed owadami, okno. Z drugiej strony podłączamy się do prądu, jeżeli jest taka potrzeba, ale samochód, tak jak mówiłem, jest niezależny energetycznie. Są też lampki, oświetlenie w koło tak naprawdę samochodu, prysznic zewnętrzny, łóżko, które możemy w kilka sekund całkowicie zdemontować i przewozić większe rzeczy. Jest oświetlenie też w bagażniku, też bardzo ważna rzecz. Także zapraszam Was, kochani, do Marlo Camp. Zbudujemy Wasz domek marzeń na kółkach. Pozdrawiam.